Siema, z tej strony Dominika, w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Mikro Cypek. Zapraszam do oglądania. Dość często w ostatnim czasie prosiliście mnie o Mikrocypka i nie ma się co dziwić, jest to naprawdę wyjątkowy twórca, a wszelkiego rodzaju materiały z nim związane w ostatnim czasie zyskują znacznie na popularności. Mikro Cypek, również trochę mniej znany jako Czarek Official czy Kozak Przyjaciel, to przede wszystkim twórca internetowy, który zajmuje się zarówno nagrywaniem oraz streamowaniem, jednak szczególną popularnością cieszą się szoty z jego streamów. Najpopularniejszy na ten moment posiada ponad milion wyświetleń. W donajcie podczas streama ktoś udostępnił jego numer telefonu, po czym od razu ktoś do niego zadzwonił, co niezbyt mu się spodobało.
Ja pier...
Pozostałe szoty również często sięgają od kilkudziesięciu do kilkuset tysięcy wyświetleń. Jakkolwiek to zabrzmi, fenomen jego popularności jest mocno związany z jego niepełnosprawnością. Różne sytuacje podczas transmisji poprzez swoją niewielką posturę ciała nabierają innego, dość specyficznego znaczenia, dzięki czemu cieszy się coraz większym zainteresowaniem odbiorców w internecie. Sytuacja trochę podobna do niezwykle popularnego Hasbuli. Być może kogoś zaskoczę, ale zarówno Mikro Cypek, jak i Hasbula, mimo swojej niewielkiej postury ciała, oczywiście nie są dziećmi i myślę, że to idealny moment, aby opowiedzieć sobie o tym, kim jest Mikro Cypek. Mikro Cypek w rzeczywistości nazywa się Cyprian Knapiński i jak wynika z jego starego fanpage'a ma chorobę łamliwości kości. trzydzieści razy był połamany i ma dwadzieścia siedem lat, a sugerując się tym, że fanpage głównie aktywny był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, aktualnie może mieć trzydzieści lat. Jeżeli chodzi o początek jego twórczości, to na YouTube zadebiutował już we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku, gdzie prosił o pomoc z Pokémon Go. Z kolei na dobre rozkręcił się ze swoją twórczością po filmie Pierwszy raz na YouTube z trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, z którego dowiadujemy się, jeżeli dobrze zrozumiałem, że pochodzi z Kiełpina. Najpewniej chodzi o miejscowość z powiatu kościerskiego, województwa pomorskiego. Oczywiście od dwa tysiące siedemnastego roku mogło się to zmienić. Kanał nie jest już aktywny od końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Warto dodać, że w międzyczasie streamował również na Twitchu, ale teraz głównie swoje materiały oraz transmisje na żywo prowadzi na TikToku, na swoim koncie Czarek Official jeden. Zebrał trzydzieści pięć tysięcy obserwujących. Mikro Cypek głównie do poruszania się korzysta z wózka elektrycznego. Z kolei bez wózka, na przykład w domu, porusza się za pomocą rąk. W związku z jego niepełnosprawnością również jego nauka była bardziej dopasowana do jego sytuacji.
Chodziłem do takiej specjalnej szkoły, która y, nauczycielka do mnie przyjeżdżała, uczyła mnie różne rzeczy.
Jest to naprawdę niesamowite, że mimo takich trudności realizuje swoje cele i marzenia, jednak nie wszystko jest tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Kto choć trochę interesuje się Mikrocypkiem, dobrze wie, że jest pewien temat, od którego uciec nie możemy. dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku został opublikowany film Brutalna przeszłość niepełnosprawnego youtubera, gdzie został oskarżony o publikowanie filmów, na których, że tak to ujmę, sprawia sobie przyjemność, na stronach dla dorosłych. Oraz został oskarżony również o to, że interesuje się dziećmi, w taki sposób jak jeszcze niedawno oskarżony był Leksiu. Chcąc nie chcąc trochę przeanalizowałem te materiały i jedno trzeba stwierdzić na sto procent, że jest to Mikro Cypek. Widać to po posturze ciała oraz po koszulkach, które również ubierał na zdjęciach, ale Czy aby na pewno są to jego konta? Jak mam być szczery, to osobiście nie do końca mnie to przekonuje. Materiały, o których mowa na tej stronie, pojawiły się głównie w tym samym czasie. Materiały są trzy. Pierwszy i drugi filmik był wstawiony tego samego dnia, trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeden po drugim. Z kolei trzeci, ostatni, osiemnastego grudnia, przed północą. Więcej się nigdy nie pojawiły. A pamiętacie może, jaki filmik tego samego roku pojawił się dziewiętnastego grudnia, czyli dzień po wstawieniu ostatniego filmu? Brutalna przeszłość niepełnosprawnego youtubera. Przypadek? No, możliwe, ale to są naprawdę poważne oskarżenia, które muszą być szczegółowo potwierdzone i według mnie równie dobrze Mikro Cypek mógł zostać oszukany. Przykładowo, jakaś niby dziewczyna mogła przekonać go na różne sposoby, aby podesłał swoje ciekawe filmiki w zamian za swoje. Tymczasem osoba po drugiej stronie monitora mogła wpaść na pomysł, aby zrobić z Mikrocypka gwiazdę filmów dla dorosłych i pozakładać na jego dane różne tego typu konta. Gorzej trochę wygląda sytuacja w przypadku jego rzekomej wyszukiwarki z jego starego konta, do którego dostęp miał autor nagrania. Wynika z tego, że w dwa tysiące piętnastym roku dwudziestego dziewiątego września miał wyszukiwać frazy związane z młodymi dziewczynkami, co jest znacznie bardziej niepokojące. Tylko skąd mam wiedzieć, że nie jest to w żaden sposób sfabrykowane? Bo konto zostało tak nazwane? Przy tym sam mail, jak można zauważyć, również jest ocenzurowany. Ostatni czas w internecie dość mocno pokazał, że to nie jest żaden problem z drugiego człowieka zrobić osobę na P, dlatego zachęcam w tym temacie do trochę większego obiektywizmu, tym bardziej, że to nie jest pierwszy raz, kiedy z niepełnosprawnego człowieka chce się zrobić właśnie tak złą osobę.
Wiemy, że nic nie ma, dlatego musisz to udowodnić hejterom.
W prawym dolnym rogu, w folderze P S dwa. Nie ma?
Warto wspomnieć, że moje wnioski oczywiście mogą być przesadzone i nie zależy mi na tym, aby na siłę go bronić, bo kto wie, być może materiał w stu procentach jest szczery i prawdziwy. No, ale jednak zauważyłem pewne wątpliwości i chciałem się podzielić z wami swoją refleksją. Chciałem poznać wasze zdanie na ten temat, wasze argumenty poznać w tej sprawie i zachęcam w tym temacie do komentowania. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam ciebie również na mojego Instagrama oraz Discorda, gdzie najłatwiej się ze mną skontaktować. Link macie w opisie, jest również drugi kanał do streamowania i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!